Masz problem z zabiciem spaczonego kotła? Ciągle strzelają do ciebie slajmy, a ty co chwilę musisz uciekać? To poradnik dla ciebie. Według mnie ten kocioł jest drugim najmocniejszym bossem w grze. Tuż po Ark Illagerze. Możecie grać tutaj dwoma stylami, albo bijecie wręcz, albo na dystans. Ja biję wręcz. Istotą tutaj jest to, żeby umieć unikać. Po prostu musicie unikać ciosów, strzał tych slime'ów. I kiedy jesteście pewni, że nic was nie walnie, wtedy bijecie kocioł. I uważacie oczywiście na jego ogień. Najbardziej potrzebnym artefaktem jest tutaj totem obronny. Dzięki niemu, jeżeli macie kilka takich na dużym poziomie, to tak naprawdę macie bez przerwy ochronę przed slime'ami. Chyba że któryś wam wejdzie do środka. Ale zgaduję, że jesteście początkowymi graczami i nie macie za dużo takich y, wysokolevelowych, a może nawet w ogóle nie macie. Gdzie można je zdobyć przed pokonaniem kotła? W kaktusowym kanionie. Także jeżeli macie problem z pokonaniem go, próbowaliście parę razy i nadal nie potraficie, to po prostu przejdźcie parę razy ten kaktusowy kanion, aż dropniecie jakieś takie dwa, powiedzmy, te totemy, one wam znacznie ułatwią. A cała reszta to po prostu nauka unikania, biegania między tymi pociskami i unikania ich. Natomiast jeżeli bijecie na dystans, to robicie takie duże kółka, biegacie dookoła. Przydatne są tutaj buty wiatru, czy tam buty prędkości, nie pamiętam jak one się to nazywały. Z nimi znacznie łatwiej możecie biegać dookoła, są mniejsze szanse, że ktoś was trafi. No i po prostu robicie to co zazwyczaj, strzelacie tam ze swoich płomiennych strzał, fajerwerek czy czegokolwiek.